Dzień dobry, witajcie kochani. Wczoraj moja transmisja była troszeczkę niedokończona. Coś się stało z oprogramowaniem i najpierw w poprzednich moich programach nie było słychać muzyki, a wczoraj nie było słychać mnie, więc dzisiaj testuję nowe oprogramowanie i jestem bardzo ciekawa, czy dzisiaj jest wszystko ok i czy mnie słychać. O, myślę, że teraz będzie dużo lepiej. Widać mnie. Mam nadzieję, że będzie wszystko ok. Zapraszam Was na nasz rytuał, codzienny poranny rytuał gimnastyki. Ćwiczymy 5 ćwiczeń, które zostały opracowane w Tybecie po to, żeby utrzymać ciało w jak najlepszej kondycji, ale również są one dobre dla ducha, ponieważ podczas tych ćwiczeń skupiamy się tylko i wyłącznie na sobie. Staramy się świadomie oddychać, staramy się słuchać naszego ciała, to jest bardzo ważne w tej gimnastyce, a oprócz tego modelujemy to nasze ciało, uelastyczniamy, rozciągamy mięśnie i możemy stawać się coraz sprawniejsi i utrzymywać tę sprawność przez jak najdłuższe lata, czego Wam życzę i co jest również moją intencją. Każde z ćwiczeń oczywiście wykonujemy na tyle, na ile nam to ciało pozwala, dlatego skupiamy się na ciele, żeby go posłuchać i wiedzieć. I jeżeli zaczynacie dopiero przygodę ze mną, to śmiało pozwólcie sobie na to, żeby na początku wykonywać tylko po kilka powtórzeń każdego z rytuałów, żeby przyzwyczaić ciało ze spokojem i powoli do każdego z nich, a potem co tydzień zwiększać sobie po to, żeby dojść do pełnej liczby 21, którą ja wykonuję. Podczas gimnastyki popijamy wodę. Przygotujcie sobie szklankę z wodą. A także oddychamy świadomie, o czym już mówiłam, i ten oddech jest niezwykle ważny nie tylko podczas ćwiczeń, ale w ciągu całego dnia, bo często zdarza się, że wstrzymujemy oddech, nie pamiętamy o nim albo oddychamy płytko i nieefektywnie, dlatego warto od czasu do czasu przystanąć i skupić się na swoim oddechu. I od tego oddechu za chwileczkę zaczniemy, ale najpierw oczyszczamy głowę ze wszystkich negatywnych myśli i dzisiaj wprowadzamy myśl: pozwalam mojemu oddechowi odnaleźć jego naturalny rytm. Dzisiaj specjalna intencja, tylko i wyłącznie dotycząca oddechu. Pozwalam mojemu oddechowi odnaleźć jego naturalny rytm i z tą myślą rozpoczynamy naszą gimnastykę. Zapraszam.
Stań wygodnie, rozstaw nogi na szerokość bioder. Zwróć uwagę na to, żeby stopy były ustawione względem siebie równolegle. Wyciągnij sylwetkę w górę. Przenieś ciężar ciała do przodu. Odblokuj kolana i połóż sobie dłonie na brzuchu. I na wdech. Wciągamy powietrze nosem, uruchamiamy mięśnie brzucha i wtłaczamy to powietrze jak najgłębiej, tak żeby brzuch napełnił się jak balonik. Czujemy to pod dłońmi. Chwilę wytrzymujemy i powoli, wypuszczając powietrze, rozluźniamy napięcie mięśni. I tak licząc do 5 wdech i do 5 wydech. Powoli oddychamy, przyzwyczajając się do tego rytmu. I cały czas oddychając przechodzimy do pierwszego rytuału. Złóż dłonie na wysokości klatki piersiowej, skup wzrok na jednym punkcie naprzeciwko siebie, ponieważ będziemy kręcić się wokół własnej osi w prawą stronę i żeby nie zakręciło się w głowie, to wzrok pozostaje na tym jednym punkcie aż do momentu, kiedy ciało się obróci i dopiero wtedy szybko odwraca się głowa, a za nią podąża ciało. Rozłóż ręce szeroko, żeby utrzymać równowagę i zaczynamy wirowanie. Oddychając z uśmiechem wykonaj tyle obrotów, ile możesz. Zatrzymaj się. Stań w pozycji wyjściowej. Skup wzrok na czubkach palców. Oddychaj do brzucha. I jak już wirowanie w głowie ustanie, to powoli przejdź na matę. Popij wodę i połóż się na plecach do drugiego rytuału.
Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała, kręgosłup przyklejony do maty, palce stóp zadarte mocno do góry, tak żeby pięty uniosły się nad podłogę. I na wdech unieś głowę i pociągnij palcami nogi w górę, starając się, żeby kolana były wyprostowane. A z wydechem odłóż i nogi, i głowę. Wdech i wydech. 3. Zamknij oczy i skup się na ciele. Wydech. 4. Wydech. 5. Wydech. 6. Wydech. 7. Wydech. 8. Wydech. 9. Wydech. 10. Wydech. 11. Wydech. 12. Wydech. 13. Pozwalam mojemu oddechowi odnaleźć jego naturalny rytm. 14. Wydech. 15. Wydech. 16. Wydech. 17. Wydech. 18. Wydech. 19. Wydech. 20. Wydech. 21. Wydech. Rozluźnij. Przewróć się na bok. Podnieś za pomocą rąk i popij wodę. Uklęknij do trzeciego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę. Wyciągnij sylwetkę w górę, połóż dłonie na pośladkach i opuść głowę w dół. I na wdech unieś głowę, wypchnij klatkę piersiową do przodu, ściągając łopatki i odchyl głowę do tyłu. Na tyle, na ile czujesz, że jest to komfortowe. A z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech.
3. Wydech. 4. Wydech. 5. Wydech. 6. Wydech. 7. Wydech. 8. Wydech. 9. Wydech. 10. Wydech. 11. Wydech. 12. Pozwalam mojemu oddechowi odnaleźć jego naturalny rytm. 13. Wydech. 14. Wydech. 15. Wydech. 16. Wydech. 17. Wydech. 18. Wydech. 19. Wydech. 20. Wydech. I 21. Wydech. Pokręć głową, rozluźniając kark. Poruszaj ramionami. Popij wodę. I usiądź do czwartego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder. W miarę możliwości wyprostuj kolana, wyciągnij sylwetkę w górę. Oprzyj dłonie o matę przy biodrach. Skieruj łokcie na zewnątrz i opuść głowę w dół. I na wdech unieś głowę. Wypchnij biodra mocno w górę, a głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. 3. Wydech. 4. Wydech. 5. Wydech. 6. Wydech. 7. Wydech. 8. Wydech. 9. Wydech. 10. Wydech. 11. Wydech. 12. Wydech. 13.
Wydech. 14. Pozwalam mojemu oddechowi odnaleźć jego naturalny rytm. Wydech. 15. Wydech. 16. Wydech. 17. Wydech. 18. Wydech. 19. Wydech. 20. Wydech. 21. Wydech. Usiądź swobodnie. Strzepnij dłonie, rozluźniając nadgarstki. Zapleć palce i pokręć nadgarstkami w przód i w tył. Popij wodę i połóż się na brzuchu do piątego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę. W prostszej wersji ćwiczenia możesz oprzeć ręce na łokciach, jeżeli tak będzie Ci łatwiej. Unieść do góry głowę, podnieść całe ciało i na wdech przenieś pośladki mocno do góry, naprężając nogi i grzbiet. Trudniejsza wersja. Oprzyj dłonie o matę przy klatce piersiowej, unieś głowę. Podnieś się wysoko i na wdech przenieś pośladki w górę. Skieruj łokcie lekko na zewnątrz w obu wersjach ćwiczenia. Broda dąży do mostka, kolana mogą być lekko ugięte i dociskaj pięty do maty. A z wydechem przejdź do pozycji z głową w górze. Wdech i wydech. 3. Wydech. 4. Wydech. 5. Wydech. 6. Wydech. 7. Wydech. 8.
Wydech. 9. Wydech. 10. Wydech. 11. Wydech. 12. Pozwalam mojemu oddechowi odnaleźć jego naturalny rytm. Wydech. 13. Wydech. 14. Wydech. 15. Wydech. 16. Wydech. 17. Dociskaj pięty. Wydech. 18. Wydech. 19. Wydech. 20. Wydech. 21. Z wydechem uklęknij. Usiądź pośladkami na piętach, rozszerz kolana, ramiona wyciągnij mocno do przodu. Oprzyj czoło o matę i oddychaj do brzucha. Powoli się podnieś. Popij wodę. I do ćwiczenia dodatkowego przechodzimy do klęku podpartego. Dłonie znajdują się dokładnie pod barkami. Przyklejamy łydkę do uda i będziemy w taki sposób cały czas z przyklejaną łydką unosić nogę w górę i chować pod siebie. Wdech i wydech. Wykonuj to ćwiczenie w swoim tempie.
I druga noga. Przyklejamy łydkę do uda i zaczynamy. Wdech i wydech. Rozluźniamy. Popijamy wodę i kładziemy się na brzuchu do deski. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, ręce oprzyj na łokciach. Nastawiam czas na 60 sekund. Wykonaj to ćwiczenie tak długo, jak długo możesz, starając się zwiększać co jakiś czas przynajmniej o sekundę. Zaczynamy. Unieś ciało w górę, zawiń kość ogonową pod siebie, wyprostuj plecy. Przenieś ciężar ciała lekko do przodu, tak żeby łokcie znajdowały się pod barkami. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Zaciskaj pośladki, trzymaj mięśniami brzucha sylwetkę. Oddychaj i uśmiechaj się. 5, 4, 3, 2, 1 i rozluźnij. Połóż się teraz wygodnie. Oprzyj głowę na dłoniach, zamknij oczy. Oddychaj do brzucha i skup się na oddechu.
Puść napięcie w mięśniach, pozwól, żeby ciało bezwładnie przylegało do maty. Oddychaj i kolejno rozluźniaj najpierw stopy, następnie łydki, uda, pośladki, brzuch. Rozluźnij odcinek lędźwiowy kręgosłupa, plecy, barki, ręce, kark, głowę. Rozluźnij czoło. Puść swobodnie szczękę i pozwól opaść policzkom. Oddychaj i puszczaj napięcie. Podziękuj swojemu ciału za dzisiejszą gimnastykę. Uśmiechnij się do siebie. Wyślij w świat swoją dobrą energię i przyjmij tę, która do ciebie wraca. Powoli otwórz oczy. Zacznij poruszać całym ciałem. Podnieś się. Popij wodę. I jeszcze przez chwilę poćwiczymy mięśnie twarzy.
Znajdź sobie wygodne miejsce, takie żeby plecy były wyprostowane, łopatki ściągnięte w dół, broda uniesiona lekko do góry. Dzisiaj poćwiczymy mięśnie okrężne wokół ust. Będziemy się pięknie uśmiechać, zakładając dolną wargę za dolne zęby, natomiast górna warga mocno, jak najmocniej odsłania nam górne zęby, możemy sobie lekko pomóc i staramy się unosić w uśmiechu policzki bardzo wysoko, tak żeby aż tu mięśnie bolały, pilnując, żeby były równomiernie podniesione prawy i lewy, żeby jeden nie był lekko opadnięty. I tak wytrzymujemy 10 sekund, cały czas oddychając. Zaczynamy. I rozluźnij. Druga seria. Rozluźnij. I ostatni raz. Rozluźnij. Weź głęboki wdech, wydech, popij wodę. I na dzisiaj to już wszystko. Bardzo Wam dziękuję za wspólną gimnastykę. Dziękuję za to, że jesteście, zostawiacie łapki w górę, serduszka, że komentujecie. Dajcie mi proszę znać, czy teraz jest wszystko ok, czy dobrze słychać mnie, czy słychać muzykę, czy te transmisje są już w porządku. Mam nadzieję, że tym razem będzie już wszystko ok i będziemy mogli bez przeszkód ćwiczyć sobie dalej i dobrze się słyszeć. Życzę Wam